Witam wszystkich. Furę mam brudną, bo jest błoto. Ładujemy teścik, robimy teścik agregatu. Pierwszy raz taki o kabelek. Bzyk, bzyk, bzyk. Ładowareczka. Ładujemy. 2,2 kW. 2,2 kW. Tu musiałem zrobić uziemienie z jednego z bolcy. Zrobić uziemienie do uziemienia, że tak powiem, do samego agregatu i z agregatu do domu, do bednarki i dopiero wystartowała mi ta ładowareczka, bo tak to nie chciała wystartować w ogóle. Później będę robił testy tej troszeczkę większej ładowareczki Eneliona. Ta ma 2,2, to jest 10 amper tylko, a ta jest chyba 16, ale nie jestem pewien. Ale to zobaczymy zaraz, jak to będzie działać. Samochodzik się oczywiście ładuje. Bez problemu. Jedzie. No i takie testy. Witamy na kolejnych testach mistrzów. Siema. Teraz tak, co testujemy tą drugą?
Tak.
Ładowarkę, co? Czekajcie, to tak gdzieś klucze wsadził. To Kacperek, weź zobacz. Otworzę ci ten. Weź otwórz, kochany, klapkę. Otwórz ładowarkę, nie w tą stronę, z drugą. Dobra, Domiś, to na razie nie, poczekaj. Wiesz co, Domisiu, weź podłącz ten kabel, kochany, ten kabel, który tu jest.
I to
Jak chcesz testy robić, dobra?
O, nowe?
No. Ten wyjmij, ten stąd wyjmij, bo to są, no, ten wyjmij, kochany.
To...
No, o tak. A ten podłącz. Jak tam ci idzie? O, bajka. Dobra, to teraz tak. Odłączamy to, nie?
Wiem.
No Mak, możesz, oczywiście, że możesz, no przecież ty robisz testy, a nie ja. Trzymaj, ale poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Tu nie dotykamy, pamiętamy, tak? Dotykamy. Kacperek, Wiktor, znaczy to mówię, Dominiś. Przyciśnij raz. Dobra, poczekaj, aż się uruchomi. Wystartował, dobra.
Daj.
Poczekaj. No, tam się zaświeciło na niebiesko. Tak jest. Mocno. Staj się. Bardzo dobrze. I czekamy, co się będzie działo. Czy da radę? Oj.
Jedzie! Proszę bardzo, 4 kW. Overload. Przeciążenie, niestety. Podjechał do 4 kW. Spróbujemy zresetować AC. Jeszcze raz. Zobaczymy, czy się... Aha, 0,7 kW. 1, 6, 3, overload 3, 7. 3, 7. To działa. 3, 8, 3, 9. Nie, niestety. Dobra, Dominiś, wyłącz.
Ja.
Dobra, poczekaj. Podjechał do 4 kW, tak?
Tak, widzowie.
O Jezu. No nie git, no nie git, bo się wyłączyło. Myślałem, że będzie to lepiej, ale Kacperku teraz tak. Odłącz, kochany.
Ja mogę...
Odłącz. No poczekaj, no Kacperek operuje tutaj przy sam.
Ja będę zamykał, okej?
No, ale musisz... Nie, no, dawaj.
Ja to, a ty też.
Dobra. Nie dasz rady?
Ja to, a ty to.
No dawaj. <laughs> Kacperku, mogę ci pomóc? Poczekaj, zobacz, to się po prostu nie ciągnij się za kabel, synuś. Tak się robi. To no, to ciężko, faktycznie. Ale poczekajcie, chłopcy.
Dominik!
Weźcie to, załóż. Załóż to, Kacperku, możesz się nie denerwować, nie denerwuj się, synu. Dobrze, ale to jest jeszcze tyle rzeczy do zrobienia. Odwrotnie to załóż. Nie denerwuj się, bo zobacz, robisz błędy. Ale nie no, chłopie. No jak ładnie. Nie tak. Nie tak. O tak. Teraz załóż. Ale... O, pięknie. Trzymasz kabel. Domel odłącza tamten. No. Tylko, aha, ale przytrzymać trzeba, tak? O tak. Dobrze, Kacperku, zostaw. Czekajcie, zwincie go ładnie.
Tak się pomożesz.
No zobacz, patrz, tak się zwija kabelek. Pyk, pyk, pyk. Pyk i pyk. Ale to tak widzisz, jak będziesz musiał to trzymać. No, trzymacie razem? Wrzucicie do bagażnika teraz?
Tak. Do bagażnika.
Czekajcie, ja... Do bagażnika. No, możesz puścić, Dominiś, możesz puścić mu to? O, zamknęliście tu, przepraszam, tu się pomyliło. Nie otworzyłem to, co trzeba. Dasz radę, synu? Z całej pary, poczekaj, pomogę ci. Jepa. Dawaj, wrzucaj. No. Dobra. Domiś. A my sprawdzimy. Weź no to. Odłącz tam z...
Ja bo mi zimno otworzyć garaż.
Nie, w garażu też nie jest ciepło. Zobaczmy, ile to ma watów mocy. Co tu jest? A, tu jest tabliczka znamionowa.
A, 32 ampery. 32 ampery. To dlatego jest... No to nawet nie mieliśmy tego jak podłączać. Widzieliśmy, że nie pójdzie. Bierz. I do bagażnika. Ok? Tata podłączy tutaj teraz tą drugą rzecz. W sensie drugą ładowarkę. Zamkniesz garaż, znaczy ten bagażnik. Co ja dzisiaj z tym garażem?
Musisz pomóc.
Muszę pomóc. No to już biegnę. Ale pogoda dzisiaj co? Kiepska, pada cały czas. Opa, dobra. Chodź, odpalaj agregat. Dawaj. Odpalaj agregat. Przyciśnij przyciskiem tam raz. Dobra. Bierz wtykę. Bierz wtykę. I wtykaj do samochodu. Ale mocno. Nie, nie, nie. No to musisz tak, zobacz. Zobacz, to trzeba tak. Co tu się stało? A, bo już przytrzymaj. Dotknąłeś i blokada się już załączyła, wiesz? O, teraz jest ok. Poczekaj. O tak.
O.
No i co? A ta? Nie, nie, nie. 0,7. 1, 2. 2 i 2. Nie ładuje. No dobra, działa nam jedna, nie?
Tak.
Jest ok?
Tak.
To pa, na razie wszystkim.
Pa.
Everything is gonna be okay. We had coffee after all. But what if we didn't?